Cześć, z tej strony znowu my z podcastu Za dużo na slajd, czyli to, czego się nie mówi na spotkaniach, czego agencje nie opowiadają na spotkaniach, a co naprawdę w kuluarach bardzo często wybrzmiewa. Dzisiaj jesteśmy w trochę innym składzie, czyli ja, dział strategii Ewa, już mieliśmy okazję się poznać i jest ze mną Marta, czyli dział
Dział zarządzania projektami.
Tak, czyli ten taki dział, który ma najwięcej pracy operacyjnej i tak naprawdę największą styczność z Wami, czyli z naszymi klientami. Dzisiaj postanowiłyśmy trochę inaczej nagrać podcast i opowiedzieć o jednej z naszych usług, którą świadczymy, a która wzbudza dosyć dużo kontrowersji, niepewności, obaw.
Obaw. Tak.
I zebrałyśmy sobie tak naprawdę kilka takich podstawowych obiekcji, które bardzo często pojawiają się w naszych rozmowach z Wami, po to, żeby po prostu je rozbroić.
Tak, bo uważamy, że warto, ponieważ to, o czym chcemy mówić, jest naprawdę wartościowym kanałem komunikacji, a często bardzo niedocenianym, bo po prostu nasi klienci się go zwyczajnie boją i mają bardzo dużo stereotypów i jakichś obiekcji związanych z tym, że faktycznie to nie do końca jest kanał dopasowany do ich oczekiwań. Ale o tym za chwilę porozmawiamy.
Tak, i co to takiego? Kanał nazywa się różnie, w zależności kto o tym opowiada. Czasami jest to telerep, czasami jest to teleprzedstawiciel, czasami jest to najgorsza nazwa na świecie, czyli telemarketing.
Albo call center.
Albo call center, które kojarzy się najgorzej. A tak naprawdę kanał, który nazwany call center kojarzy się najgorzej, jest najbardziej wartościowym i najbardziej skutecznym kanałem, jaki w tej chwili posiadamy. I warto przyjrzeć się temu trochę bliżej i zastanowić, dlaczego tak jest, że tak źle odbieramy ten kanał i z czego się w ogóle biorą te obiekcje i tak naprawdę ta niechęć, przynajmniej pierwotna, którą my widzimy u swoich klientów, gdy opowiadamy o tej możliwości dotarcia do lekarzy i farmaceutów.
Tak, nie wiem, jakie ty masz doświadczenia, ale moje są takie, że jak opowiadam klientom, nowym klientom o takiej możliwości wykorzystania telemarketingu w kampaniach, to słyszę: o nie, to zupełnie nie jest kanał dla nas, to będzie fotowoltaika, sprzedaż garnków, to nie jest dopasowane do tej grupy, to nie jest wystarczająco merytoryczne. I wtedy zaczyna się cała zabawa, bo możemy rozbroić te obawy, bo warto.
Tak, no już pierwszym dowodem na to, że jednak warto inwestować w ten kanał, jest fakt, że my sami na tyle zaufaliśmy temu, mamy tyle dowodów, że jest to skuteczne narzędzie, że posiadamy własny call center, nazwijmy to call center na razie, tutaj na miejscu. I to było tak istotne, że należało to po prostu zrobić in-house.
To jest też nasza baza farmaceutów i lekarzy, do których komunikujemy się tym kanałem za pomocą tych ludzi, tych osób, które są tam zatrudnione, więc te rozmowy co do zasady muszą być jakościowe, bo po prostu dbamy o tę bazę. No ale dobra, mamy wybranych ile? 5, 6 obiekcji? 5, takich podstawowych.
Tak, mamy takich 5 podstawowych obiekcji i pierwszą z nich, myślę, że taką najczęstszą u naszych klientów, to jest obiekcja dotycząca tego, że telemarketing popsuje mi wizerunek. Co ty na to?
No tak, wizerunek, dlatego że kojarzymy telemarketing z czymś, co nam się wszystkim przytrafia każdego dnia, czyli że dzwoni ktoś do ciebie, ty mieszkasz w bloku na osiedlu na 4. piętrze, a on chce ci zakładać fotowoltaikę i masz ochotę po prostu rzucić słuchawką. I trochę tak kojarzymy telemarketing, z czymś takim uciążliwym, takim wręcz nie do zniesienia. Nawet jeżeli mówisz niewyraźnie, to tam po drugiej stronie jakby nie masz odbiorcy, on po prostu nadal tę usługę próbuje ci, mówiąc brzydko, wepchnąć. Ale to nie jest taki kanał. My nie w ten sposób pracujemy, bo pracujemy też z inną, z bardzo specyficzną grupą i tak jak już wcześniej wspomniałam, to jest nasza baza, na którą pracujemy od lat i nie chcemy, żeby nasi odbiorcy, czyli lekarze i farmaceuci, czuli się dokładnie tak jak my, kiedy dzwoni do nas fotowoltaika, chce nam zakładać te panele gdzieś tam na balkonie. To jest bzdura. Więc czym to się różni tak naprawdę u nas?
Tym się przede wszystkim różni, że te rozmowy są rzeczywiście jakościowe i faktycznie możemy o tym mówić, możemy przekonywać, ale najlepiej to usłyszeć. I właśnie ja zawsze powtarzam, że tą obiekcję najłatwiej rozbroić po prostu zaproszeniem klienta na odsłuchę. Jest taka możliwość, można do nas przyjechać, posłuchać tych rozmów i przekonać się, że faktycznie te rozmowy są jakościowe, są merytoryczne, ale przede wszystkim są rozmową. To nie jest komunikat odczytany z kartki, to nie jest bot, który jest bezduszny i zupełnie nie wie, o co nam chodzi. To jest jakościowa, merytoryczna rozmowa. Także bardzo łatwo jesteśmy w stanie pokazać klientowi, że faktycznie te rozmowy są bardzo wartościowe i skierowane do środowiska medycznego mają ogromną, ogromną wartość.
Dokładnie tak. Dodatkowo to też nie jest tak, że my nie mamy skryptu i trochę na żywioł rozmawiamy z tymi lekarzami. Tam są skrypty. Bardzo często jest wiele scenariuszy nawet założonych na początku, ale jeżeli po drugiej stronie człowiek, z którym rozmawiamy, bo jednak rozmawiamy z człowiekiem, zauważmy tę małą, taką drobną rzecz, to musimy na to reagować, tak? I nasi konsultanci, teleprzedstawiciele są szkoleni do tego, żeby reagować na tą potrzebę. Jeżeli rozmowa idzie w innym kierunku, lekarz chce porozmawiać zupełnie o czymś innym, to na tyle, na ile telekonsultant jest przygotowany merytorycznie, będzie tę rozmowę prowadził. Jeżeli nie będzie przygotowany merytorycznie aż tak głęboko i daleko, przekładamy tę rozmowę na kolejny etap i oczywiście wrócimy z tymi wszystkimi argumentami, które są potrzebne w rozmowie do danego lekarza. To szkolenie jest nie tylko merytoryczne przez dział medyczny, przez naszego klienta, który jest zrobiony zawsze przed takim telemarketingiem, ale również takie Szkolenie typowo do rozmów po prostu telefonicznych. One mają specyfikę swoją, więc mamy własnego coacha, który trenuje z naszymi telekonsultantami scenariusze po to, żeby oni też reagowali odpowiednio w sytuacjach stresowych, w sytuacjach, w których gdzieś ta rozmowa odbywa się w sposób taki, który nie był wcześniej zaplanowany, więc to są ludzie naprawdę przygotowani, to nie są przypadkowe osoby, to nie są tak zwani studenci gdzieś tam z łapanki, którzy no, w rozmowie bardzo merytorycznej mogą naprawdę stracić grunt pod nogami.
Tak, ja myślę, że też warto wspomnieć o tym, że te skrypty u nas też pracują, czyli wypracowujemy sobie jakąś wersję tego skryptu z klientem, z działem medycznym, natomiast po pierwszych rozmowach zawsze wracamy z informacją zwrotną, jak ten skrypt się dzwoni, ponieważ może się okazać, że pewne informacje wystarczy, że zamienimy kolejność i nagle się okazuje, że ta rozmowa zupełnie inaczej płynie. Ale to wszystko właśnie wychodzi w odsłuchach w życiu i nie boimy się tego, nie boimy się tej elastyczności, natomiast cały czas gdzieś tam się obracamy w ramach tej efektywności tego celu biznesowego klienta. I właśnie jak już jesteśmy przy tym celu biznesowym, to klienci również bardzo boją się tego, że te rozmowy nie będą skuteczne. I często słyszymy, pewnie ty też.
No tak, no bo powiedz mi, no jak to lekarz? No dzwonisz do niego o 14, jest w pracy, on odbiera ten telefon? No przecież jak odbiera? Przecież przyjmuje pacjentów, to jak to jest możliwe? Dlaczego ty do niego dzwonisz w trakcie dnia?
Tak, dokładnie. I nie odbiera, przede wszystkim lekarze nie odbierają i te rozmowy nie będą skuteczne. No to po pierwsze, faktycznie jest tak, że lekarz może nie odebrać, tak jak my też nie odbieramy telefonów. Natomiast wbrew pozorom to nie jest tak duża skala, jak mogłoby się wydawać. Prowadzimy takie statystyki, wychodzi nam, że nasza odbieralność to jest w granicach 70%. Poza tym mamy odpowiednio duże bazy, także możemy tym zarządzić, bo nigdy nie jest tak, że sprzedajemy kampanię do bazy total, tylko zawsze to jest odpowiednio mniejsza ilość, tak żebyśmy byli w stanie właśnie tych rozmówców wydzwonić.
Dokładnie tak, bo
Poza tym też umawiamy się, tak, na jakieś inne terminy, to znowu, to są rozmowy, to nie są odczytane skrypty, także jeżeli lekarz nie może rozmawiać, no to wracamy, pytamy, kiedy może rozmawiać.
no jak lekarz odbierze, powie, nie dziękuję, nie jestem zainteresowany, to ja płacę za tę rozmowę, czy nie płacę?
O, i poruszyłaś tu bardzo, bardzo ważny, ważny temat, bo oczywiście, że nie płacisz. I to jest też istotne, bo pojawia się tu kolejna nam od razu obiekcja, że to jest drogi kanał. No i właśnie, i pytanie w porównaniu do czego? No bo wiadomo, że jeżeli to zestawimy z e-mailingiem zasięgowym i z jego kosztem total, to ten kanał wypada drogo. Natomiast jeżeli weźmiemy pod uwagę koszt takiego bezpośredniego, zaangażowanego dotarcia do danego lekarza czy farmaceuty, no to już nie jest takie zero-jedynkowe i to jest to, o czym wspomniałaś, czyli płacimy za efektywne rozmowy, tak?
Tak, za te, które zostały jakoś zrealizowane według skryptu lub też spełniają pewien cel biznesowy, o którym wcześniej powiedziałaś, no bo faktycznie to jeśli ktoś odpowie, że teraz nie mam czasu, no to nie jest ani żaden biznes, ani żaden cel. No, wiemy, że był zajęty po prostu. No dobra, no okej, prawie jestem przekonana, ale tak jak czasami się zastanawiam, no to przecież to jak to może działać?
Nie działa.
No przecież to jest taka rozmowa przez telefon, dzwonisz to i co z tego wynika?
No właśnie, może z tego wynikać dużo bądź mniej. <laughs> Znowu, to zależy, odpowiem jak statystyk, bo ja rozumiem tą obawę, że to nie działa. Jeżeli mamy takie doświadczenie, że robiliśmy jakąś rozmowę telemarketingową raz z jakąś grupą lekarzy, farmaceutów, to oczywiste jest to, że nie widzieliśmy żadnych wyników, ani rekomendacyjnych, ani sprzedażowych. To jest naturalne. Natomiast to, co my robimy w kampaniach, to jest to, że ten telemarketing albo jest częścią całości i wtedy jest poprzedzony kampanią digitalową, później za nim idzie follow-up w postaci e-mailingu wysyłanego zupełnie maksymalnie 5 minut po rozmowie.
I to jest ważne, ja się wtrącę, ten follow-up ma zupełnie inne open rate niż taki klasyczny e-mailing, mimo to, że to nadal jest e-mailing.
Tak.
To jest około, jeśli nie wymyślam teraz, około 70%, 76% nawet, jeżeli chodzi o open rate do follow-upu po telemarketingu właśnie, czyli zupełnie inne statystyki niż w przypadku tradycyjnego, takiego szerokozasięgowego e-mailingu.
Tak, dokładnie tak jest i to właśnie pokazuje, że to jest jako jeden z elementów, jest to bardzo skuteczny kanał. Natomiast są też kampanie, które składają się tylko i wyłącznie z telemarketingu, ale to są kampanie szyte na miarę i to wtedy mamy do czynienia z tymi falami rozmów. To nigdy nie jest pojedyncza fala. Ale wracając do pytania, czy to działa. No właśnie działa, tylko musi być albo elementem całości i stanowić taki lejek komunikacyjny, albo być szytą na miarę kampanią, która ma kilka fal. Wtedy ma to sens i zobaczymy wyniki, prawda? Widzieliśmy ostatnio te wyniki.
Tak, to było imponujące, bo faktycznie te wzrosty były duże. Mamy już feedback od klientów, to też często my prosimy o te statystyki, jak w przypadku, kiedy mamy wyizolowane zupełnie narzędzie jak telemarketing, nic dookoła się nie dzieje, jak to działa. To się rzadko zdarza, bo rzadko mamy taką kampanię, gdzie środowisko jakby sterylne i możemy sobie faktycznie zobaczyć dokładnie, jak działa to narzędzie, ale to się zdarza i wtedy zbieramy sobie takie dane i faktycznie te dane już są. Co ważne, zależy to też, to działa, zależy od celu, jaki był cel, bo jeżeli mamy na przykład cel poinformować dużą grupę lekarzy o tym, że są jakieś zmiany, czyli zmiana ceny albo że produkt się pojawił ponownie po dłuższej nieobecności, to wtedy taka jedna rozmowa ma sens, bo ona jest po prostu, to jest taki kanał, który ma na celu poinformować o czymś bardzo dużą grupę lekarzy w krótkim czasie i to jest duża przewaga nad tradycyjną wizytą przedstawicielską, bo teraz gdyby puścić przedstawicieli w teren, to chwilę to trwa.
Tak, tak. Super, że o tym wspomniałaś, bo właśnie ten przedstawiciel też gdzieś się pojawia w tych obiekcjach, bo Jednak mimo wszystko, i to jest naturalne, ja to rozumiem, boimy się, że wejdziemy w te relacje, przedstawiciel lekarz, przedstawiciel farmaceuta, że zaburzymy te relacje i trochę ta osoba typu właśnie lekarz czy farmaceuta nie będą wiedzieli, o co chodzi. No, odwiedza mnie przedstawiciel, dlaczego ktoś teraz do mnie dzwoni? Ale tak sobie myślę, to jest naprawdę bardzo łatwe do zarządzania, bo mamy różne sposoby, takie jak na przykład matchowanie baz, prawda? Też nie raz, nie dwa na pewno ofertowałaś to klientowi, że możemy takie coś zrobić, możemy sobie zmatchować nasze bazy, wyodrębnić grupę odwiedzaną i dzwonić tylko do tych nieodwiedzanych, czyli poszerzyć nasz target.
Tak jest.
Nie zawsze to się da zrobić, jak wiemy, bo te bazy są różne i wtedy też bardzo łatwo jest skonstruować taki przekaz w rozmowie, który właśnie wyjaśni, o co chodzi, nie wprowadzi w błąd, nie wprowadzi w taką sytuację, że lekarz czy farmaceuta myśli, kurczę, no to ten przedstawiciel będzie mnie odwiedzał, czy nie będzie, o co chodzi, dlaczego ktoś do mnie dzwoni. Nie, możemy to wyjaśnić, że dzwonimy, natomiast nie chcemy powielać kontaktów, ale chcemy jeszcze dodatkowo o czymś wspomnieć. Jakby sposobów jest mnóstwo.
No właśnie na przykład mamy w tak zwanym międzyczasie w kampanii webinar, który ma się odbyć za miesiąc i potrzebujemy takiego wsparcia dla przedstawicieli, żeby szybciej i skuteczniej zaprosić tych lekarzy czy farmaceutów na to wydarzenie. Więc dla przedstawicieli to jest tylko i wyłącznie pomoc. Zresztą wszystkie nasze kanały, które oferujemy, co do zasady mają wspierać pracę przedstawicieli tam, gdzie oni są.
Tak.
Nie wszędzie mogą być. Wtedy czasami wchodzimy jako tak zwane zastępstwo tego tradycyjnego kanału, który wszyscy znamy od lat, ale tak normalnie, w normalnym świecie, kiedy jest przedstawiciel i jest ten kontakt bezpośredni z lekarzem, z grupą lekarzy czy farmaceutów, my mamy wspierać i pomagać im lepiej zafunkcjonować, a nie być konkurencyjnymi kanałami. To w ogóle i dotyczy zarówno telePrzedstawiciela, jak i innych kanałów, które gdzieś tam są w naszych kompetencjach, bo to zupełnie nie o to chodzi w tym temacie.
Absolutnie. Absolutnie tak. Jeszcze też warto powiedzieć, że to jest jedyny kanał, przynajmniej jaki ja znam, który pozwala na pozyskanie tej informacji zwrotnej od osoby, do której dzwonimy. Oprócz oczywiście wizyt przedstawicieli. Ale jeżeli nie jesteśmy w stanie dotrzeć tymi właśnie zasobami naszymi do wszystkich lekarzy bądź farmaceutów, a chcemy pozyskać te informacje, to jest genialny kanał, bo tak jak wspomniałyśmy wcześniej, to jest rozmowa, to nie jest odczytanie skryptu. I w tej rozmowie wychodzą różne rzeczy.
I to jest w ogóle genialne, bo faktycznie zdarza nam się kampania, w której zakładamy coś na początku i po 100 rozmowach okazuje się, że w ogóle te nasze założenia to jest nie o tym, że jest w tym samym czasie działanie konkurencji, które jakoś tam wpływa na wizerunek danego brandu i należy absolutnie zmienić to, co zaplanowaliśmy na początku. Wtedy robimy sobie stop. No to jest wielka zaleta kanałów digitalowych, że po prostu można zatrzymać, zmienić praktycznie wszystko o 180 stopni i zacząć jeszcze raz.
Tak.
Zgodnie z oczekiwaniami grupy, do której się zgłaszamy z tą informacją, bo to, co my na początku marketingowcy wszyscy sobie zakładamy, to jest oczywiście <laughs> bardzo zacne i na pewno interesujące, natomiast czasami okazuje się, że życie to weryfikuje i warto posłuchać odbiorcy, jeśli mamy taką możliwość. Tak jak wspomniałaś, to jest taki kanał, który absolutnie daje taką informację.
Absolutnie tak. Są informacje w terenie, których nie jesteśmy świadomi, nawet jako ludzie w branży. I dopiero takie rozmowy pokazują nam, że jest jakaś obiekcja, silna obiekcja wśród danej grupy, którą łatwo jest rozbroić, na przykład, nie wiem, jakimś badaniem czy jakimś materiałem, natomiast musimy to wiedzieć. Musimy wiedzieć, że taka jest potrzeba. I wtedy, tak jak powiedziałaś o tej modyfikacji, to nie jest tylko modyfikacja samego skryptu czy rozmowy, ale to może iść dalej. Możemy modyfikować właśnie materiały digitalowe, które są przewidziane w dalszym etapie kampanii. I wtedy te materiały są jeszcze lepiej dopasowane do potrzeb naszej grupy odbiorców. No a to uważam jest taki czynnik sukcesu kampanii, jeden z większych.
Tak. Dobra, to podsumujmy. Miałyśmy tak, że to jest za drogie. Miałyśmy, że zepsuje to wizerunek brandu. Miałyśmy o tym, że lekarze nie odbierają telefonów. Miałyśmy, że to w ogóle to nie działa. I miałyśmy też, że popsuje to nam pracę przedstawicieli, więc te 5 obiekcji, które tak naprawdę przewijają się bardzo często. Ich jest oczywiście dużo, dużo więcej, bo na tych rozmowach, które my odbywamy z Wami, one są, no, w zależności od brandu bardzo różne i te Wasze doświadczenia też są różne, dlatego te obiekcje bywają różne. Natomiast to są takie podstawowe, które chciałyśmy tu i teraz rozbroić. Gdyby się zdarzyło tak, że chcecie dowiedzieć się czegoś więcej, porozmawiać na ten temat z którąś z nas lub z kimkolwiek z zespołów u nas, to oczywiście zawsze można się z nami skontaktować. Telefon jest na naszej stronie www.qah.pl. Tam też jest kontakt mailowy strategia@qah.pl. Proszę pisać, proszę pytać. Bardzo chętnie na ten temat opowiemy trochę więcej.
I bardzo chętnie usłyszymy wasze wow po telemarketingu, które słyszymy.
Tak.
Słyszymy zwłaszcza od tych nieprzekonanych, czyli od tych osób, które miały właśnie te obiekcje, o których przed chwilą rozmawiałyśmy, wracają do nas. Wracają do nas nasi klienci, mówią: dziękuję, że mnie przekonaliście, dziękuję, że mogłem spróbować takiego kanału komunikacji, bo było warto. Te rozmowy są zupełnie innej jakości, są merytoryczne, ale przede wszystkim są widziane też w środowisku i odbierane bardzo pozytywnie i takie też mamy feedbacki z rynku.
Dokładnie tak, posiadamy.
Także.
Dobrze, Marto, to teraz na koniec. Gdybyś chciała skorzystać z usługi teleprzedstawiciel i bardzo by Ci zależało na dotarciu do lekarzy z Twojej grupy, z Twojej target grupy, dokąd byś zadzwoniła, powiedz?
Myślę, jestem przekonana, że zadzwoniłabym do QAH.
Brawo, super. I tym radosnym i tym trochę świątecznym akcentem, bo nagrywamy dzisiaj i to jest dokładnie 23 grudnia, czyli tuż przed Wigilią, nie próżnujemy.
Tak, nie próżnujemy.
Chciałobyśmy zakończyć dzisiejsze spotkanie z Wami i do zobaczenia wkrótce.
Dziękujemy bardzo.